Panie starosto, powiat lwówecki organizuje rajdy rowerowe, wycieczki rowerowe, biegi, spływy kajakowe, pontonowe. Dlaczego?
Dlatego, że powiat lwówecki y, utożsamia się już od wielu lat y, z szeroko pojętą aktywnością, rekreacją, y, sportem. Y, to jest nam bliskie. Y, chcemy, y, żeby mieszkańcy y, aktywny tryb życia prowadzili, żeby unikali wszystkich tych chorób, które są chorobami cywilizacyjnymi, które dotykają nas na co dzień. W przypadku, kiedy będziemy tak aktywnie spędzać czas, to zdecydowanie zmniejszymy możliwość zachorowania na ciężkie dolegliwości i w tym momencie nasz ten zegar biologiczny po prostu zmienimy na, na korzyść.
Dzisiaj spływ z Wlenia do, do Lwówka Śląskiego, ale to nie ostatnia w tym roku impreza powiatu.
Nie. To nie jest ostatnia impreza powiatu, to jest spływ jest organizowany, tak prawdę mówiąc, na zakończenie wakacji. Wspólny projekt z miastem partnerskim Zacterz. Chcemy tym akcentem zakończyć jakby ten etap wakacyjny, letni wakacyjny. Natomiast przed nami jeszcze jest impreza sztandarowa powiatu lwóweckiego wraz z Nadleśnictwem Lwówek Śląski Dary Lasu. Już dzisiaj serdecznie w imieniu swoim, ale także i pani nadleśniczy Lwówek Śląski zapraszam na Dary Lasu, które odbędą się dwudziestego czwartego września, a przy tym dalsza dawka dużego sportu, czyli rajdy rowerowe, bieg na dystansie dziesięć kilometrów, także każdy coś znajdzie dla siebie. Dużo rozrywki, dużo rekreacji, dużo sportu, dużo czasu spędzonego w, myślę, że w wspaniałej atmosferze i przy pięknej pogodzie.